Chciałbym powitać na lekkotechnologicznym pokładzie zupełnie nową osobę. Jest z nami Dominika. Czy mogłabyś coś powiedzieć o sobie?
Cześć, nazywam się Dominika. Dotychczas zajmowałam się administracją i marketingiem, ale postanowiłam nauczyć się programowania w języku Swift, więc oto tu jestem.
Dzięki i zapraszam do odcinka. I dzisiaj zajmiemy się takim tematem jak funkcje na takim bardzo podstawowym poziomie, czyli dla kogoś, kto dopiero zaczyna.
Czyli coś dla mnie.
Powiemy sobie na pytanie, po cholerę to komu? Generalnie chodzi o to, że ciężko jest zrozumieć jakiś program, działanie, jakąś długą procedurę, jeżeli składa się z miliona różnych części. Szczególnie jeżeli pewne bloki tego kodu robią dokładnie to samo, co inne bloki. I aby sobie z tym troszeczkę poradzić, w sensie z tym ciężarem odnośnie myślenia o tym, jak działa program, jak działa kod, funkcja grupuje pod jakąś nazwą instrukcję, jakiś blok kodu. Dzięki temu, aby wywołać jeszcze raz te same instrukcje, nie trzeba ich przepisywać, wystarczy podać nazwę funkcji i wszystko, co jest w takiej funkcji, będzie wywołane. Najprostsza funkcja to jest taka, która nie przyjmuje żadnych argumentów i nic nie zwraca. I funkcję definiujemy od słowa kluczowego func, później podajemy nazwę funkcji. Jeżeli mój angielski nie, nie jest dobry, trochę piłem przed nagraniem, więc...
Wyczuwam litrówkę. <laughs>
A więc mamy słowo kluczowe func, mamy nazwę tej funkcji, tutaj w nawiasach podamy później argumenty do tej funkcji. To, co wygląda jak pusta kropka, po prostu mówi, że funkcja nie przyjmuje żadnych argumentów, a pomiędzy tymi wąsatymi nawiasami jest ciało funkcji, czyli te instrukcje, które chcemy, aby się wywołały. Na ten moment ta funkcja nie robi nic ciekawego, czyli nic nie wywołuje, ale my możemy zrobić takie cudo, że sobie wypiszemy jakiś string, no i wypiszemy sobie, że można pić bez obawy. Teraz jak pobiegnę ten plac zabaw, widać tutaj tego paniaka na dole, plac zabaw został pobiegnięty, ale nic się nie wydarzyło, ponieważ to jest tylko definicja. To czeka na moment, aby wywołać ten kawałek, a wywołujemy go po prostu podając jego nazwę i przekazując argumenty. Tak, teraz jawnie widać, że coś się wydarzyło. To jest dokładnie ten kod, który jest zdefiniowany wewnątrz tej funkcji. Jeżeli chciałbym wywołać tą funkcję więcej razy, wystarczy, że piszę ją tutaj więcej razy. Oczywiście widać tyle razy, ile włożyłem, tyle zostało wyjęte tutaj na wyjściu. No i to jest taka najprostsza funkcja. Tak naprawdę co tutaj się dzieje, to kompilator wie, do którego miejsca w kodzie później powinien skoczyć, więc skacze, wywołuje tą instrukcję, no i idziemy sobie dalej od góry do dołu. Teraz możemy zrobić troszeczkę ciekawszą funkcję, czyli taką, która przyjmie jakiś parametr.
To jest druga funkcja, nazywa się sayHi. To, co się pojawiło wewnątrz, to jest nasza druga funkcja, ona przyjmuje argument i tutaj jest nazwany argument, czyli wewnątrz tego nawiasu podaję nazwę tego parametru oraz po dwukropku typ. Teraz w części ciała funkcji, czyli między tymi nawiasami, mogę się odwoływać do tego parametru właśnie po jego nazwie. I tutaj jest ta nazwa name, name, więc to, co tutaj się zadzieje, to po prostu przywitamy się z kimś i zapytamy, czy będzie to jeść. Więc aby wywołać taką funkcję, wystarczy zacząć pisać jej nazwę. Tutaj już Xcode troszeczkę podpowiada. No i jesteśmy gotowi, aby podać imię tej osoby. Cześć Edward, będziesz to jeść. Tak więc widać, że w ten sposób możemy kontrolować, jak jakaś funkcja się zachowuje, co tak naprawdę robi. Bo jeżeli zmienię ten parametr, to dostanę na wyjściu coś zupełnie innego. Teraz pytanie, ile funkcja może przyjmować argumentów? Tyle, ile się nam podoba. Nie ma jakiegoś limitu. I zasada jest ta sama. Kolejne argumenty po prostu idą po przecinku zgodnie z tą składnią. A więc stworzę funkcję do cytowania różnych filozofów. Słowo kluczowe func, nazwa funkcji. To jest mój pierwszy argument typu string. To jest mój drugi argument również typu string. Mamy taką historię, że za pomocą interpolacji można powiedzieć, że w pewnym sensie wstrzykuję zawartość tego pierwszego parametru, a później wybieram, kto to tak naprawdę powiedział. Był taki znany filozof Wiesław Wszywka. No i teraz trzeba podać dwie rzeczy. Cytat oraz autora. Widać, że cytat pana Wiesława został zacytowany. To jest właśnie ta funkcja, która przyjmuje większą ilość argumentów. Z racji historii, jaką ma za sobą Swift, czyli to, że musi współpracować bardzo mocno z Objective-C, no a na pewno na początku musieli przekonać deweloperów Objective-C do używania tego języka. Parametry w Swifcie mogą mieć zewnętrzną i wewnętrzną nazwę. Zdefiniuję taką funkcję, która no, troszeczkę inaczej się ją wywołuje. I nigdy tego nie róbcie, ale sobie skopiuję i wkleję kawałek kodu. Różnią się nazwą, ponieważ nazwy muszą być unikalne, inaczej kompilator nie jest w stanie powiedzieć, którą funkcję chcemy uruchomić. Początek jest ten sam, ale już ten kolejny argument jednak ma dwie nazwy. Ta nazwa jest widoczna w momencie, jeżeli wywołujemy tą funkcję. Natomiast wewnątrz ciała tej funkcji odwołujemy się do tego argumentu właśnie po tej nazwie. Czyli widać, że autor jest użyty tutaj i to jest wewnątrz ciała funkcji. Natomiast jak będę chciał wywołać tą funkcję, to widać, że odwołuje się już po tym zewnętrznym argumencie. I teraz po co? Troszeczkę są to względy historyczne, ale też z drugiej strony pewien pragmatyzm. Jeżeli uda się stworzyć taką nazwę funkcji, gdzie razem z tymi argumentami ona ładnie tłumaczy, co robi, ładnie się to czyta, tak jak kiedyś wspominałem, to nie musi być szekspirowski angielski, może być good enough angielski, to taki kod jest uważany za bardziej czytelny. No i coś w tym jest. Z kolei ta wewnętrzna nazwa jest krótsza i jeżeli chodzi o jakieś detale implementacyjne, no to łatwiej się odwoływać do tego parametru jako do autora cytatu, niż do tego, kto powiedział. Gdy wywołujemy tą funkcję, może się okazać, że akurat ta dłuższa forma z jakichś względów wydaje się nam czytelniejsza. Czasami nazwa funkcji już zawiera ten pierwszy argument. I wtedy nie chcemy go powtarzać, no bo zobaczmy, jakby to wyglądało na, ko- na kolejnym przykładzie. Ja generalnie w robocie słynę z literówek.
Litrówek, to nie są literówki.
No, no. Implementacja jest dokładnie ta sama. Zobaczmy, jak wygląda wywołanie tej funkcji. To jest ten cytat, który chciałbym zacytować. I to jest ten autor. Tego już nie będę potrzebować. W dalszym ciągu mam zacytowaną tą funkcję. A, nie ta funkcja.
Co tu się zadziało? A.
Czytanie błędów. Ok, teraz <laughs> mam wywołaną tą funkcję, którą chciałem.
<laughs>
Nazwa tego pierwszego argumentu jest już w nazwie funkcji. No i teraz mamy to brzydoctwo. Musimy jeszcze raz powtórzyć ten wyraz i mamy quote, unquote, quote. Brzmi to dziwnie, wygląda dziwnie i z tego powodu jest taki mechanizm, który pozwala ukryć nam ten pierwszy argument. Wystarczy, że tak jak mamy tutaj podaną tą jawną nazwę, która jest widoczna w miejscu wywołania, czyli tutaj, to jeżeli chcemy ukryć tu, to dajemy po prostu podłogę. I wtedy ten pierwszy parametr, no już zdążył nawet się przyczepić.
Mam pytanie, bo tutaj było tak, że masz tą zewnętrzną i wewnętrzną, tu masz of author i tylko wpisujesz of i jest jakby of i działa, a wpisujesz quote i jakby też działa, w sensie, że tu podajesz jawną, a tu niejawną. Dlaczego to działa, tak teoretycznie?
Chodzi o to, żeby nie trzeba było podawać na zewnątrz, czyli w miejscu wywołania, tego drugiego parametru.
I wtedy leci underscore.
Tak.
Bez underscore'a jakby w definicji funkcji było, wiesz, quote y, można pić bez obawień i dalej of Wiesław Szywka, a w, w tym pierwszym parametrze nie była podana zewnętrzna nazwa.
Mhm. Znaczy, jak nie ma tej podłogi, to musi być podana ta nazwa.
Okej, dobra, już. Okej, no.
Jak dodasz podłogę, no to już nawet przy kompilacji będzie krzyczało, że o, ekstra argument.
Okej.
Więc cyk i usuwa. No jest to trochę mylące. Ja jednak wolę, jak się funkcje nazywają tak, że ten parametr jest z przodu. Natomiast no to jest tylko kwestia czyjejś preferencji. Jeżeli komuś jest wygodniej w ten sposób, no to mechanizm języka jak najbardziej na to pozwala. Mamy przykład funkcji, które przyjmują jakieś parametry, ale nic nie zwracają. Z tym nic to też nie jest do końca prawda. Typ tych funkcji, czyli zwracany parametr, to jest void. I to też jest taka troszeczkę magia związana z tym, aby wiedzieć, czy jakiś algorytm się zakończył, czy nie. Ale to nie jest ważne, bo teraz przejdziemy do takich funkcji, które coś jednak będą zwracać. I to coś to będzie po prostu liczba.